W Betclic możesz grać bez podatku. Codziennie, całą dobę, wszystkie sporty.
Poniedziałek, 16 września, blisko godziny 19. Kończymy dziewiątą kolejkę Betclic pierwszej ligi i zapraszamy na stadion w Pruszkowie przy ulicy Bohaterów Warszawy 4. Znicz Pruszków zagra z Chrobrym Głogów i mówiąc krótko, jest to mecz drużyn, które uwielbiają ze sobą remisować. Zapraszamy!
Dawid Sut.
I Krzysztof Lenarczyk, Bugajlis. Ten najbardziej doświadczony z całego bloku defensywnego Chrobrego, teraz jednak gospodarze, no i musiał interweniować bramkarz Chrobrego. Ten cel najważniejszy, nadrzędny, to wyjście ze strefy spadkowej Betclic pierwszej ligi. Patrzymy teraz na tę akcję. Jest Kuzdra prawą stroną, minął się z piłką jeden z zawodników, jeszcze Hans! Hans! Zablokowany ten strzał, ale na drugie tempo zgarnięta druga piłka i trafia ten, który tutaj przybył z Płocka, Mateusz Lewandowski, 1-0 dla Chrobrego.
Chwilę wcześniej świetny wyblok, jak dobrze widziałem i Maja. Sporo tych pojedynków Sokoła z Hancem.
Ochrończuk. Teraz i Maj, i co? I nad poprzeczką!
Kolejna ciekawa układanka po stronie Znicza Pruszków. Dobre dośrodkowanie w pole karne. W końcu ten element zagrał tak jak potrzeba.
Teraz Wiktor Nowak, jest Majewski, Majewski! Jest Ant, jeszcze i Maj! Ale nie udało się uderzyć się z drugiej piłki.
Chrobry Głogów.
Majewski teraz nieco inaczej! Kędzia! Broni Dawid Arndt!
Świetnie Art wybronił swój zespół. Widzimy, ileż gratulacji odbiera od swoich partnerów zespołu.
Bonecki znów Hans. Hans lewą nogą.
Akcja zaczepna Chrobrego. Długo na to czekaliśmy.
Ale zobacz, jest wygrana, ależ to jest gol! 2-0 dla Chrobrego! Jak to wpadło? Chcemy zobaczyć powtórkę!
Ponownie Mateusz Lewandowski wpisał się na listę strzelców.
Panie piłkarzu Mateuszu, chapeau bas!
Świetnie to zrobił Lewandowski. Tak, ale jest to też zawodnik bardziej, wydaje mi się, ruchliwy. Taki...
Ach, teraz Majewski piąstkuje tutaj Ant, jeszcze szansa dla Znicza i jest gol, szalony mecz w Pruszkowie! 1-2 po stałym fragmencie dla gospodarzy, trafia Ochrończuk.
Ależ tu się wszystko dzieje bardzo szybko. Tak bym to określił. Broski i Ochrończuk mogą pomagać w ofensywie, bo nie będą potrzebni.
Majewski! Obok lewego słupka Arndta.
Znicz cały czas przy piłce, tym razem Moskwik.
Moskwik lewą nogą, Koprowski! Obok bramki.
No i czy był tam faul? Jeszcze zamieszanie i gol! Hat-trick w debiucie Mateusza Lewandowskiego!
Mam takie odczucie, że wielu piłkarzy Znicza spoglądało na arbitra, a nie reagowało na to, co się dzieje w polu karnym. Chwila nieuwagi, a Mateusz Lewandowski z chwili nieuwagi potrafi korzystać. Ale gramy dalej.
Och, no gdyby to wpadło, znów mielibyśmy piękną bramkę w Pruszkowie. Ale właśnie to było to, co wyróżniało Lebedyńskiego w Chrobrym. Stąd też ta mała liczba goli. Lewą stroną Koprowski! Ach, teraz niewiele zabrakło.
Mateusz Karol chyba miał swoją szansę.
Mateusz Karol, młodzieżowiec, przed szansą na gola kontaktowego. Jeszcze, jeszcze Majewski, chociaż nie opanował do końca tej sytuacji. Teraz płasko po ziemi i radzi sobie Dawid Arndt.
Etatowy wykonawca stałych fragmentów gry po stronie Znicza.
Jeszcze raz Majewski! Jest gol, jest stały fragment, jest trafienie na 2-3.
Filip Kędzia.
Kędzia, który próbował, który przecież już raz był bliski gola. Teraz dopina swego i ma kontakt drużyna Znicza. Lewą nogą Majewski! Stanclik prosto w ręce Arndta. Znów dalekim podaniem. Jeszcze Znicz! Ach, nie trafił w piłkę w tej sytuacji Mateusz Karol. Majewski cały czas Znicz, piłka podniesiona obok lewego słupka Arndta. Znicz Pruszków 2, Chrobry Głogów 3. Mecz arcyciekawy. Za ten wieczór dziękuję i Krzysztof Lenarczyk.
Dawid Sut.
W Betclic możesz grać bez podatku. Codziennie, całą dobę, wszystkie sporty.